Firma Rusztowania Krzysztof Kiczka jako wiodący sprzedawca i dostawca rusztowań dla branży budowlanej na terenie Polski oraz całej Europy zaprasza do zakupu rusztowań każdego typu. Prowadzimy sprzedaż rusztowań systemowych, fasadowych, modułowych oraz przejezdnych dla wszystkich zakładów przemysłowych, produkcyjnych i firm budowlanych. Zakupisz u nas rusztowania typ Pletak, Bauman, Rux, Bosta. Telefon 661 448 785. E-mail biuro@kiczka.com. Firma Rusztowania Krzysztof Kiczka jako wiodący sprzedawca i dostawca rusztowań dla branży budowlanej na terenie Polski oraz całej Europy zaprasza do zakupu rusztowań każdego typu. Prowadzimy sprzedaż rusztowań systemowych, fasadowych, modułowych oraz przejezdnych dla wszystkich zakładów przemysłowych, produkcyjnych i firm budowlanych. Zakupisz u nas rusztowania typ Pletak, Bauman, Rux, Bosta. Telefon 661 448 785. E-mail biuro@kiczka.com. Firma Rusztowania Krzysztof Kiczka jako wiodący sprzedawca i dostawca rusztowań dla branży budowlanej na terenie Polski oraz całej Europy zaprasza do zakupu rusztowań każdego typu. Prowadzimy sprzedaż rusztowań systemowych, fasadowych, modułowych oraz przejezdnych dla wszystkich zakładów przemysłowych, produkcyjnych i firm budowlanych. Zakupisz u nas rusztowania typ Pletak, Bauman, Rux, Bosta. Telefon 661 448 785. E-mail biuro@kiczka.com.